My, zakonnicy, doświadczamy pewnego kryzysu. Dzisiaj mówi się o kryzysie powołań. Małe są te nasze postulaty, nowicjaty. Martwimy się o naszą przyszłość, ale często nie chcemy mówić o tym kryzysie. Może mamy taką naturę w tym kraju, żeby nie mówić o rzeczach trudnych, żeby jakoś upiększać. Ja chciałbym zaproponować i zaprosić do pewnej wędrówki, czytając moją książkę, to jest taka mała autopromocja, książkę, którą wydałem niedawno w wydawnictwie Serafin, to jest kapucyńskie wydawnictwo w Krakowie. Czas przycinania winnic o kryzysie i odnowie życia konsekrowanego. Te myśli jakoś ułożyły mi się w czasie lockdownu. Pozbierałem troszkę to, co mówiłem na rekolekcjach i jakieś swoje przemyślenia dotyczące nie tylko kryzysu, ale właśnie też w ogóle sytuacji życia konsekrowanego i odnowy, ale też tego, co jest w nas. Troszkę się czuję może jako, że ta książka jest taka z serii, ponieważ się nie znam, chętnie się wypowiem, ale jednak no, jakieś tam przemyślenia mam i sami ocencie, czy warto jest, czy warto je czytać, czy one mają jakąś wartość dla Was. Przede wszystkim chodziło mi o tym, żeby nazwać pewne rzeczy. Jakie rzeczy nazwane, pokazane stają się bardziej zrozumiałe dla nas i też może cieszymy się tym, że nie tylko ja coś przeżywam i coś mam, ale że mają to wszyscy. Są różne trudności zewnętrzne, pochodzące z kultury współczesnej, z prądów takich antyewangelicznych, dlatego trudno jest nam dzisiaj żyć duchem Ewangelii, ale także życiem konsekrowanym i to o tym w tej książce jest, ale są też pewne niedojrzałości, które są w nas, pewne zachowania, które może w sposób szczególny zagrażają zakonnikom. To jest taka ciekawa rzecz, że wielu psychologów na przykład mówi, że osoby konsekrowane są mocno niedojrzałe. To jest ciekawe, prawda? Próbuję też jakby do tego nawiązać. Kiedy otworzycie tę książkę, dowiecie się, co mam na myśli, mówiąc na przykład o zakonnym hikikomori, albo o aspi, albo o emo. Ale to nie jest tylko książka o kryzysie, ale też książka o odnowie, o tym, jaka jest współczesna teologia, spojrzenie taka w pigułce na temat życia konsekrowanego, na czym to ma polegać, czym się to różni, jak Kościół widzi naszą misję w świecie i w Kościele. I wreszcie jest pytanie o refundację. Refundacja to jest taki zwrot, który się często pojawia w dokumentach Kościoła, że potrzebujemy tej refundacji, ale tak naprawdę nie wiadomo, o co tam chodzi, więc ja też próbuję sam dla siebie też i dla Was dojść do tego, na czym polega ta refundacja i czy ona się w ogóle komukolwiek udała. A zatem Czas przycinania winnic, <clears throat> wydawnictwo Serafin. A jeśli nie jesteś osobą konsekrowaną i ten temat Cię nie interesuje, to polecam Ci także moją wcześniejszą książkę wydaną w wydawnictwie Pomoc Misjonarzy Krwi Chrystusa w Częstochowie, Wędrowiec do świtu, dobre natchnienia na duchową drogę, gdzie <clears throat> poruszam bardzo różne tematy dotyczące naszej wędrówki wiary, naszej codzienności, serca kobiety, serca mężczyzny, przebaczenia, wszystkich tematów, które uważam za ważne w naszym wzroście duchowym.